Drodzy Państwo, zostałem skazany na śmierć. Jedynym sposobem, żeby jej uniknąć, jest dotrwać do końca w tej grze. W tej jakże przezabawnej grze, w której koło fortuny będzie decydować, czy ktoś umiera albo nie. Więc zacznijmy z pierwszym eksperymentem. Za dokładnie minutę jeden z uczestników będzie wyeliminowany. I pierwszym szczęściarzem będzie YR Alvarez. Stary, od razu dostajesz plus 10 za styl, jak coś. Ała. Kolejna runda, proszę Państwa, Simon Mówi. Słuchaj się tylko komend, kiedy zaczynają się z Simon Mówi. W szeregu zbiórka. Simon Mówi, wejdź na stół. O matko, dobra. Easy. O nie, na stole miało być. Uwaga, nie kucamy, nie kucamy. No cóż, wydaje mi się, że ci ludzie nie do końca wiedzą, o co chodzi w Simon Mówi. Na przykład ten ziomek. Okej. Następna runda, ulubiona gwiazdka. I chyba nie chodzi o niego. O nie! Wybrali mnie do tej konkurencji, no. Teraz zaczniemy głosować. W skrócie osoba z największą ilością głosów będzie bezpieczna. O nie, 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 dobra, dobra, wybierzcie mnie, proszę, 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 proszę. Tak, dla mnie dawać! Drużyna Aurelio! Udało się! Nie spadłem. Boże, ludzie, kocham was. Kocham was. Zebraliśmy się tu po to, żeby zobaczyć, jak dwójka z tych ludzi będzie do siebie strzelać. Ten gość w środku ewidentnie chce przeszkodzić jednej z nich. O, ten koleś to jest chyba ten typ z Mistrzostw Olimpijskich. Uwaga, uwaga! Podziel lub ukradnij. I teraz te dwie biedne istoty muszą zadecydować. Albo dzielą i obie przeżywają, albo jedna ukradnie i druga umiera. I chwila prawdy. O, jak słodko, obie podzieliły i nikt nie umarł. Bomba zegarowa została wybrana. Jedna osoba dostanie TNT. TNT może zostać przekazane innej osobie po 30 sekundach wybuchnie. Więc myślę, że dobrą taktyką jest oddalić się od środka i stanąć tutaj gdzieś tak taktycznie. A więc ta osoba będzie miała bombę. Gdzie ona jest? W jakimś pokoju. Mam nadzieję, że to nie jest za moimi plecami. Dobra, widzę ją, jest po drugiej stronie i właśnie wchodzi do czyjegoś pokoju. O nie. O nie, przekazała bombę jakiemuś ziomkowi. Dawaj bacon, dawaj bacon! Uj, nie dał rady, biedny. Zobaczcie, jak mało osób w ogóle zostało, nie? Pojedynek, no brzmi, jakby miało być tu zaraz o jednego mniej. Dwie osoby zostaną wybrane do uczestniczenia, ale tylko jedna osoba przeżyje. To ja się nie przejmuję, bo generalnie rzadko na mnie wypada. O nie. O nie. No i chyba czas się pożegnać, proszę państwa. Dobra, posłuchaj mnie uważnie. W tej grze jest tylko miejsce dla jednego z nas. Dobra, skoncentruj się. Jak jest zielone, to strzelasz. Jak jest zielone, to strzelasz. Dobra, mam to na spokojnie. Mam to. Mam to.
Come on! Powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że to wygram. Zostały tylko 4 osoby, więc zaczyna się robić ciekawie. Zapadnia została wybrana. Wszystkie osoby muszą stanąć na zapadni i jedna osoba wybierze, którą zapadnię otworzyć. I tutaj losuje się osoba, która będzie decydować właśnie o życiu innych. O! I czy to będę ja? Tak, to będę ja! No dobra, misie kolorowe. Kogo by tu zrzucić? Ty jakoś mi podpadłeś wcześniej, nie pamiętam czym. Ty w sumie byłaś chyba spoko. Przykro mi, ziom. Dziękuję, Aurelio, jesteś dobry. Ech, nie cieszcie się, tak, bo i tak was później wyeliminuję. Podręcznik? Losowa osoba dostanie przedmiot. Cóż, no nie obrażę się, jak to będę ja, oczywiście. I to chyba będę ja. Aha. <gasps> Dostałem broń, mogę kogoś zastrzelić. Patrzcie, jak spieprzają w ogóle wszyscy. Zostawmy tą broń na razie na później, zobaczmy, co się tu kolejnego wylosuje. Podziel lub ukradnij. Uuu. Czyli po tej rundzie będę 1 na 1 z kimś i mogę go wtedy zastrzelić i wygrać grę. Uuu, lubik bubik. Pierwszy do odstrzału. I teraz niech tylko nie wybierze mnie i easy game, nie? O nie, jestem tu podwójnie. I tak jest! Mój misterny plan właśnie się spełnia. Wiem, że to straszne, ale bardzo liczę, że ktoś ukradnie i się wyeliminują. Wtedy wygram tą grę. Spróbuję ich trochę nakierować na to, żeby ukradli. Typu, zastanówcie się dobrze. Podziel się, ja jestem czysta. Ach! 4, 3, 2, 1. I ukradła. No jaka szkoda, jaka szkoda. A więc teraz, teraz, teraz to jest moja szansa. Wybacz, ale muszę. Ha, ha, ha. Aurelio, jesteś Bogiem. I wygląda na to, że zostałem sam. I wygrałem to. Mam wyjść tymi drzwiami, tylko się upewnię, czy nikt nie wbije mi noża w plecy. Dobra, idziemy. Aurelio przeżył, 25 osób zostało zabitych. Kumacie to, 25 osób i ja zostałem. 4% szansy na wygraną. Jak podobał ci się ten film, to zostaw suba i lajka i elo!